W dole Stadion Narodowy. Na stadionie Anna Matusiak siedzi w towarzystwie trzech sportowców, dwóch na wózkach inwalidzkich. W tle amfiteatralne trybuny z rzędami czerwonych krzesełek.
Dzień dobry, jesteśmy świadkami dzisiaj wyjątkowego wydarzenia, a rangę tego wydarzenia podkreśla fakt, że znajdujemy się w wyjątkowym miejscu, Stadion Narodowy w Warszawie. Ale od początku, proszę Państwa, w 2007 roku Polska podpisała Konwencję o prawach osób niepełnosprawnych. W lipcu tego roku prezydent Bronisław Komorowski podpisał ratyfikację tej konwencji, a dosłownie kilka dni temu ratyfikowana przez Polskę konwencja została oficjalnie złożona w siedzibie ONZ w Nowym Jorku. I my dzisiaj tutaj na Stadionie Narodowym spotykamy się po to, by porozmawiać o skutkach tej konwencji, o tym, co zmieni w życiu niepełnosprawnych, ale również, a może nawet przede wszystkim po to, by w zgodzie z ideą integracji bawić się wspólnie, zjednoczyć w sporcie i zaprosić Państwa do tej wspólnej zabawy. Ze mną Stefan Makowski, medalista Igrzysk Olimpijskich, witam. Arkadiusz Jabłoński, wielokrotny mistrz świata i Europy. Dzień dobry. I Grzegorz Pluta, złoty medalista Igrzysk Paraolimpijskich. Witam. Panowie, i od Was zacznę. Jaki będzie Waszym zdaniem realny skutek podpisania tej konwencji? Mówię realny i podkreślam to słowo, bo w teorii wszystko brzmi sympatycznie, prawda?
Znaczy mi się wydaje, że na razie jeszcze jest za wcześnie, żeby o tym mówić, bo to raptem minęło 2 miesiące od podpisania. Polska generalnie zmienia się na lepsze. Przez ostatnie 20 lat, kiedy ja jeżdżę na wózku, zmieniło się wiele naprawdę. Natomiast na pewno dużo nam jeszcze brakuje. Wszystkie nowe budynki, albo prawie wszystkie nowe budynki są już przystosowane dla osób niepełnosprawnych.
Ale sporo jeszcze starych.
Gorzej jest zdecydowanie ze starymi budynkami z lat 70., kiedy wtedy budowano właściwie same bariery i tam mamy problem z dostaniem się do wnętrza budynków użyteczności publicznej.
A jeśli chodzi o świadomość społeczeństwa, rządzą nami wciąż jeszcze niechlubne stereotypy? Czy ta świadomość jest coraz bardziej satysfakcjonująca i to się czuje?
Ja myślę, że to już jest mocno odczuwalne, że jednak społeczeństwo nasze jest uświadomione i naprawdę wszystko idzie w dobrym kierunku, tak nam się wydaje. Ja powiem może tak, że my jeszcze poniekąd żyjemy Londynem i życzylibyśmy sobie paraolimpiadą w Londynie i życzylibyśmy sobie, żeby nasze społeczeństwo było chociaż w 50% uświadomione, tak jak jest, tak jak to odczuliśmy w Londynie, gdzie naprawdę ludzie witali nas naprawdę fajnie i okazywali nam naprawdę na każdym kroku życzliwość.
Stefan, bardzo krótko, dlaczego warto tu być z nami, świętować razem z nami, bo jest co świętować. Konwencja jest ważnym i chlubnym wydarzeniem i jak sportowcy pełnosprawni odnoszą się do tak wyjątkowych, wybitnych Sukcesów sportowców niepełnosprawnych.
Jeśli chodzi, dlaczego warto tutaj przyjechać, to przede wszystkim warto dlatego, że w ramach integracji tego spotkania będzie Grzegorz, który jest złotym medalistą, można przyjść, zobaczyć jego złoty medal. Będą również inni medaliści z Igrzysk Paralimpijskich. A jeśli chodzi o sportowców pełnosprawnych, to warto zaznaczyć, że my jako szermierze mamy bardzo dobry team z szermierzami pełnosprawnymi. Razem jeździmy na zawody, razem trenujemy, razem siebie nawzajem dopingujemy. Mogę powiedzieć, że jesteśmy dobrymi przyjaciółmi.
Lepiej bym tego nie ujęła, proszę Państwa, i chyba nie trzeba Państwa dłużej zachęcać, by tu do nas dołączyć i byśmy się mogli stać wszyscy jedną wielką sportową rodziną. Czekamy na Państwa na Stadionie Narodowym, a za kilka chwil dosłownie ruszy Maraton Warszawski, a tu dzisiaj poza maratonem sporo sportowych i nie tylko atrakcji, więc do zobaczenia o 13:25 to dla widzów telewizyjnej Jedynki lub tu na Stadionie Narodowym już od tej chwili. Do zobaczenia.
Program oglądali Państwo dzięki Fundacji Aktywnej Rehabilitacji, realizującej projekt finansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Białe tło. Z lewej wyłania się koło. Na nim poziome niebieskie kreski zarysowują postać. Postać oddala się, unosi ręce, przystaje w górze, po środku. Koło tworzy małą literę A w skrócie FAR. Podpis www.far.org.pl. Projekt Konwencja o prawach osób niepełnosprawnych. Kampania informacyjna dotycząca skutków ratyfikacji konwencji dla społeczeństwa polskiego. Projekt jest finansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Poniżej prostokątny logotyp, w górze na białym tle czerwony napis Państwowy Fundusz, w dole na niebieskim biały Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Po prawej na przecięciu pól koło, jego górna połowa czerwona, dolna biała. Podpis sponsor programu.